Witajcie. Moja przygoda z mentoringiem rozpoczęła się w czasach, kiedy tego jeszcze tak nikt nie nazywał. Rozpoczęła się od spotkania osoby, która dostrzegła we mnie więcej niż ja sam w sobie widziałem i uwierzyła we mnie bardziej niż ja sam w siebie wierzyłem. Podzieliła się ze mną swoją wiedzą, swoim doświadczeniem, ale ważniejszym od wiedzy i doświadczenia dla mnie była ich dostępność, ich obecność. To ich obecności zawdzięczam najwięcej. Kiedyś myślałem, czy nawet zadano mi takie pytanie, co jest najistotniejszym czynnikiem rozwoju lidera. I pomyślałem sobie, że tak, oczywiście, że ważne są książki, które czytamy, szkoły, które kończymy, szkolenia, w których bierzemy udział, ale żadno z tych nie jest równie ważne i potrzebne jak relacja z drugim człowiekiem, mentorem. Kimś, kto widzi we mnie więcej niż ja sam w sobie widzę i wierzy we mnie bardziej niż ja sam w siebie wierzę. Właśnie takim relacjom i takim ludziom zawdzięczam mój rozwój osobisty. Dzisiaj sam jestem mentorem dla kilku osób z różnych obszarów życia społecznego. Niektórzy z nich są biznesmenami. Moja wiedza na temat biznesu jest mniejsza od ich wiedzy, ale w mentoringu chodzi o obecność, o dostępność, o to, że ktoś widzi we mnie więcej, że ktoś wierzy we mnie bardziej niż ja sam w siebie. Tym bardziej, że obecność, dostępność dla mnie jest jednym z najbardziej fundamentalnych, podstawowych znaków miłości. I dlatego wierzę w to, że z tego powodu nasz Bóg nazywa się Bogiem jestem, który jestem, będę, który będę. I mentoring to jest właśnie taka przestrzeń, obecność. Drugi człowiek obecny, dostępny dla mnie. Człowiek, któremu będę ufał, który może zadać mi każde pytanie, a ja nie będę chciał go oszukać. Dzisiaj, kiedy informacji jest tak wiele, dostęp jest do nich nieograniczony, a coraz trudniej jest o prawdziwe, szczere, autentyczne relacje, wierzę, że mentoring jest jedyną drogą do prawdziwego osobistego rozwoju. To w połączeniu z innymi ludźmi uczymy się i doświadczamy. Nie ignoruję książek, szkoleń, szkół, ale drugi człowiek. Spotkanie z drugim człowiekiem, który widzi we mnie więcej i wierzy we mnie bardziej niż ja sam. Zapraszam Was do przygody zwanej mentoringiem. Naprawdę warto.